Uwaga! Ten robot ma supermoc. Kradnie kieszonkowe. Jak go pokonać? Nazywa się Cashbot 3000 i nikt nie może go zatrzymać. Ale jest sposób. Cashbot nie rozumie, że prawdziwe bogactwo to wiedza. Gdy uczysz się oszczędzać, Cashbot traci moc. To twój sekretny atak. Cashbot 3000 to groźny przeciwnik, ale ty masz tajną broń. Mądrość finansową. Kiedy zaczynasz rozumieć wartość pieniądza, robot słabnie. Oszczędzanie to twoja supersiła. Jak to działa? Gdy odkładasz część kieszonkowego, Cashbot nie może go ukraść. Gdy planujesz wydatki, robot traci kontrolę. Każda złotówka, którą mądrze wydajesz lub oszczędzasz, to cios w Cashbota. Pamiętaj, prawdziwe bogactwo to nie tylko pieniądze w skarbonce, to wiedza, jak mądrze zarządzać finansami. Cashbot tego nie pojmuje, a ty możesz to wykorzystać. Teraz pytanie, jak ty oszczędzasz swoje kieszonkowe? Jakie masz sposoby na pokonanie Cashbota 3000? Podziel się swoimi trikami i razem pokonajmy tego złodzieja kieszonkowego.